No to jeszcze raz ja. Jestem tutaj dokładnie rok. Ostatni raz tu byłem rok temu. Dokładnie w święta. Może nie dokładnie, byłem w święta wielkanocne, nie pamiętam, czy to był pierwszy dzień świąt, czy drugi. I coś się okazuje, no w tamtym roku Wielkanoc była wcześniej, to też trzeba przyznać. Ale mam takie wrażenie i jestem tego pewien, że jest o wiele suszej jak było. Czyli mamy z roku na rok większą suszę i rzeczywiście było tak, że tam z tego miejsca, gdzie, ten, gdzie te krzaki się kończą, aż tutaj yy, przeszedłem na wprost. Tak, w poprzek, ale na wprost. Bez jakichś omijań jakichś miejsc, gdzie nie można przejść, bo jest za, za, za mokro. A teraz w tamtym roku niestety, ale musiałem trochę bardziej kombinować. No tu, tutaj w tym drenażowym rowie stoi woda. To ma jakiś film. Przypuszczam, że to jest, nie wiem, czy to jest metan. Czy metan się osadza na wodzie? Hmm, nie wiem, co to jest. No nic, idziemy dalej. Także ja wiem, że to jest tam kawałek dalej. Jest taka łąka, która jest podmoczona całkowicie, że nie można przejść. I jestem ciekaw, jak to w tym roku wygląda. No, rzeczywiście było tak, że święta w tamtym roku były w marcu albo początek kwietnia, ale wcześniej. Tydzień czy nie wiem ile wcześniej. Eee, no tu mamy wioskę Zwiastowice, tam mamy wioskę Twardawę. Tutaj mamy takie ładne e, zagajniki, raj dla ptaków. Tu jest, nie wiem, ogrodzony ten zagajnik. Nie będę tam wchodził. Brzozy. Nie znam się na drzewach, już mówiłem. Czy na... Znam tylko niektóre gatunki drzew. No tutaj jest woda, tu stoi woda. Nie ma żadnych żab. Nie ma bocianów. Tam jakiś ptak drapieżny. Jakiś jastrząb myszołów. Nie wiem. No także idziemy wzdłuż tego rowu. Albo mam jeszcze lepszy pomysł. Ominiemy ten rów, żeby tam nie przeskakiwać i idziemy nad rzekę. Tam płynie rzeka, gdzie te drzewa są. I tam już pójdziemy wzdłuż rzeki. Tutaj popatrzcie, też jest Też wszystko jest suche, ale tu płynie woda. Skąd ta woda wypływa? Patrzcie, jak tu woda płynie. Fajna, czysta woda. No ciekawe, ona płynie stąd. Nie, tu stoi, a tam płynie, no ciekawe. Dobra, idziemy jeszcze kawałek dalej, a później się przebijemy tam nad rzeczkę. Nad rzeczkę. Rzeka nazywa się Stradunia. Muszę kiedyś zobaczyć, no już tamtym razem to mówiłem, że jak mi się uda, to pójdę, tam zacznę na moście, albo tu gdzieś zacznę i pójdę wzdłuż tej rzeki. Nie wiem, czy mi się da kajakiem. Raczej kajakiem tu nie można płynąć, bo ta rzeka jest za wąska i w niektórych miejscach za płytka. Tam dojdziemy do tego starego młynu. Myślę, że tam dzisiaj pójdziemy. Ostatnio tam pogubiłem moje osłonki na kijki. Mam nowe tam w tym błocie. Jak przeskakiwałem przez te rowy, no a tym razem te rowy są o wiele, wiele suchsze. Dobra, to ja kończę i do następnego odcinka. Cześć.